Dobra, szybki filmik. Pokażemy Wam, jak ściągamy pianę z miodu. Jak z takiego miodu robimy taki. Pewnie znany sposób dla niektórych, ale nie dla wszystkich. Dobra, używam do tego, co to jest? Folia spożywcza, tak?
Folia spożywcza, no.
Dobra, ci potrzymam. Ty utniesz. Dobra. To jest taki, taka folia leci. Musiała być trochę szersza, bo boki są, tutaj widać, boki są nie ten.
Mhm. No, trzeba będzie poprawić później.
No, no to można zrobić dwa razy. My tak zrobiliśmy właśnie. Musi dobrze przylec do pianki. O wiele szybszy sposób niż łyżka. Musi przy, yy, przy, przylec do pianki. Dobra, ściągnij.
Tego?
Mhm. I do góry szybko. No, za wolno. <laughs> I tutaj jeszcze ten środek został. Później można założyć to jeszcze raz i, i koniec. Ale nie trzeba. Nie?
Mhm.
Dobra, i druga próba. Trzeba będzie musiała to chwycić nie za środek, nie? Tylko gdzieś za bok.
Mhm.
Tak to może zrobię? No i czysto.